No. No. Witaj, witaj, Honorato, nie uciekaj.
Cześć!
Witam cię serdecznie. To twój debiut. Jesteś też nominowana w kategorii debiut.
Tak.
Chciałabyś wygrać?
Tak, no oczywiście, chyba każdy, kto jest nominowany, chce wygrać. Mi bardzo na tym zależy, bo bardzo pracowałam ciężko, żeby w ogóle znaleźć się na tym miejscu, na którym jestem, także trzymam kciuki, mam nadzieję, że moi fani też trzymają.
Ja widzę, że to chyba po raz pierwszy twój taki czerwony dywan. Niestety na dzień dobry trafił ci się zielony, a może to dobry. <laughs> Powiedz mi, w tej chwili bardzo dużą wagę wszyscy przywiązujemy do wizerunku. Od jak dawna wiedziałaś, że wystąpisz w tej kreacji właśnie?
To znaczy od samego początku, kiedy wiedziałam, że w ogóle tutaj będę, to postanowiłam, że zaprojektuję sobie coś sama i mniej więcej kreacja powstawała jakieś 3 tygodnie i wygląda jak wygląda.
Ja nie jestem tu po to, żeby je oceniać, bo mam wam dodawać otuchy dzisiaj. Fajne jest to, że zaprojektowałaś to sama. Ja ci tylko powiem, że niestety musisz, jak wyjdziesz teraz stąd, to musisz koniecznie odkleić tę metkę z buta.
Naprawdę?
I na lekcję pozowania do mnie, bo widzę, jak widziałem, jak tam się miotałaś się strasznie.
Tak, ale mam tak strasznie niewygodne buty i aż mi lecą do przodu nogi.
I tak jak już raz mówiłem, jesteś nominowana w kategorii debiut.
Tak.
A zanuć mi to ten swój debiut.
Sabotaż to twoja broń. Chcesz
Skąd wiedziałaś? Skąd wiedziałaś? Dziękuję ci bardzo, życzę ci powodzenia.
Dziękuję bardzo.